A. Szedłem wyżej, oni zostali na dole. Mówili nie dasz rady, dziś patrzą z zazdrością moje role. Każdy chce historii, gdzie upadam, nie wyszło wam sorry. Bo ja zjadłem porażki na śniadanie, wy tylko puste słowa i nory. Ciężkie dni na barkach, każdy kilogram to blizna. Urosłem z bólu, nie z waszego serwowanego blichtru insta. Mówili po co walczysz, bo ja nie chcę być nikim. Chcecie zgasnąć razem, ja wolę płonąć jak Feniks. Sam na tron, taki los mi się trafił. Złoto błyszczy, ale serce znowu krwawi. Krzyczą król, lecz nikt ręki nie da mi. Sukces boli, gdy przy tobie nikt nie stoi, bratni. Miałem ludzi przy sobie, dziś są tylko po stronach. Bo gdy świecisz za mocno, każdy szuka w tobie słona. W oczach mam stal, choć w środku jest trochę strachu. Ale idę, bo wiem, wróg czeka zawsze w tłumie, u boku, nie w piachu. Dali mi fałszywy uśmiech, ja oddałem im ciszę. Bo jeśli ktoś jest ze mną, to nie tylko gdy liczby się liczą. Dobrze znam wasz teatr, jeden błąd i klaskacie klęsce. Lecz ja stoję nawet jeśli muszę drzeć w ręce. Chcieli, żebym zniknął, chcieli, żebym spadł. Dziś patrzą w górę, bo tam widzą mnie sam. Sam na tron, taki los mi się trafił. Złoto błyszczy, ale serce znowu krwawi. Krzyczą król, lecz nikt ręki nie da mi. Sukces boli, gdy przy tobie nikt nie stoi, bratni. Oh. Ufam tylko sobie, bo inni chcą odebrać to, co moje. Zrobiłem swoje, bez pleców, bez łaski, bez broni. To cena za koronę, samotność, która gryzie. Ale przynajmniej wiem, każdy krok to naprawdę moje życie. Jeśli spadnę, wstanę, oni wciąż będą sowami, które patrzą tylko nocą, bo za dnia brak im odwagi. Wybudowałem tron z ran, wy tylko chcecie go dotknąć. Ale pamiętaj, król bez tłumu też może być potwór. Sam na tron i nie pytaj czemu tak. Kiedy śmiali się wszyscy, dziś milczą jak grób i strach. Sam na tron, nie udźwignę to patrzę. Korona ciężka, ale dźwigam ją jak tarczę, brat. A jeśli zgubię drogę, znajdę ją znowu w bliznach. Bo kto był sam na tronie, ten już nigdy nie klęka. A jeśli zgubię drogę, znajdę ją znowu w bliznach. Bo kto był sam na tronie, ten już nigdy nie klęka.